Czy Platforma Obywatelska naprawdę chce, by in vitro było w Szczecinie finansowane z kasy miasta? Sprawę pod wątpliwość poddaje Sojusz Lewicy Demokratycznej, uważając, że jest to zagrywka medialna, która ma pomóc partii odbudować zaufanie społeczne.
Ubolewamy nad tym, że pod rządami Platformy Obywatelskiej to temat, o którym tylko się mówiło. Mówiło się przez ostatnie co najmniej 5 lat. Ten spór wewnątrz Platformy Obywatelskiej, wydaje nam się to, że to był spór tylko po to, żeby ten temat rozmydlić, żeby o nim mówić, żeby interesować tym tematem media, ale nie ten temat rozwiązać.
Działacze SLD podczas konferencji prasowej zapewniali, że propozycje Platformy Obywatelskiej poprą, ale to oni byli jedyną partią, która o potrzebie refundacji in vitro mówiła już wcześniej. SLD uważa, że to sprawa bardzo ważna społecznie, a do obowiązków gminy należy zaspokajanie potrzeb mieszkańców miasta.
Należy zwrócić szczególną uwagę, że ta metoda dla wielu par bardzo często jest jedynym rozwiązaniem, jedyną metodą, przy której można posiadać potomstwo. Rodzina i macierzyństwo podlegają szczególnej ochronie państwa. Mam tutaj na myśli artykuł na przykład 71 Konstytucji.
Ewentualna refundacja byłaby korzystna. Wiele młodych par, które stara się o potomstwo, metodzie in vitro nie poddaje się z powodów finansowych. To bardzo drogi zabieg.
Ludzi młodych nie stać na to, by ponosić tak duże koszty przy stosowaniu zabiegów in vitro. Koszt takiego zabiegu zgodnie z wyliczeniami waha się w granicach od 3,5 do 7 tysięcy, a przy wielokrotnym zabiegu w granicach 20. Ja myślę, że ważne jest to, by młodym parom, młodym małżeństwom pomagać, by mogli uzyskać potomstwo.
Liczymy, że radni Platformy Obywatelskiej w całości poprą naszą poprawkę do budżetu miasta. I wtedy przekonamy się tak naprawdę, czy to, co dzisiaj mówi Platforma w Szczecinie i to, co mówi przewodniczący Nitras, to jest prawda, czy to jest tylko blef.
Sojusz Lewicy Demokratycznej mówi: sprawdzam Platformie Obywatelskiej i proponuje konkretne rozwiązania. Przedłożenie projektu na grudniowej sesji Rady Miasta i zabezpieczenie w budżecie miasta 300 tysięcy złotych na rok 2013. Działacze SLD i PO mają łącznie większość. Radni Lewicy uważają jednak, że to niemożliwe, by cały klub radnych PO zgodnie zagłosował za in vitro.
Mam nadzieję również, że pozostali radni Platformy z doktorem Sieńko na czele nie będą mówili wzorem profesora Gowina, że słyszą głos embrionów. I jak cały klub poprą naszą poprawkę. 12 głosów Platformy plus 6 głosów SLD to wystarczająca większość.
Zapytaliśmy radnych Platformy Obywatelskiej, jak będą głosować. Radny Arkadiusz Marchewka poprze projekt.
Jesteśmy przekonani, że w naszym mieście propozycja, którą złożyliśmy, się przyjmie. W Szczecinie jest około 11 tysięcy par, które cierpią na bezpłodność. Jesteśmy przekonani, że również samorząd powinien takie młode pary Wspierać właśnie w tym procesie i współfinansować metodę in vitro.
Za odpowiada się również radny Łukasz Tyszler, który uważa, że refundacja in vitro z kasy miasta to dobry projekt, który przyniesie szczecińskim rodzinom wiele korzyści.
Jest to dobry plan, jest przygotowany rzetelnie przez fachowców w tej dziedzinie. On opiera się na wyliczeniach i w pierwszym roku funkcjonowania, a właściwie w pierwszym półroczu, czyli w 2013 roku, mówimy o kwocie 200 tysięcy złotych. Nie jest to kwota zatrważająca dla budżetu miasta.
Nie ma jednak pewności, że projekt o in vitro poprą wszyscy radni. Część, z którymi próbowaliśmy się skontaktować, odmówiła odpowiedzi, a niektórzy poprosili o telefon pod koniec tygodnia po konsultacjach całego klubu radnych. Do dyskusji na temat in vitro w Szczecinie włącza się również Solidarna Polska, która uważa, że to zły projekt, który ze względów moralnych i etycznych nie powinien być przez Radę Miejską rozpatrywany.
Embrion, tak, który potencjalnie jest istotą ludzką, no nie może być traktowany jak przedmiot. Więc tutaj mówienie w kategoriach, że jest to prorodzinne, no powiem szczerze, że budzi moje co najmniej zdumienie, tak, że prze się tak w tą sprawę, jeżeli są podstawowe sprawy nierozwiązane tutaj, o których wspomniałem, czyli adopcji dzieci, domów dziecka.
Partia nie zgadza się na refundację zabiegu sztucznego zapłodnienia z kasy miasta. Uważa, że tą sprawą powinien zajmować się parlament na szczeblu centralnym. W Szczecinie in vitro używane jest do gier politycznych.
Zasadnicza, tak, sprawa życia i śmierci często, no nie może być powodem rozgrywek politycznych. Tak? To nie może być obszar rozgrywek politycznych, zwłaszcza takich lokalnych. No Szczecin w statystykach wielu zajmuje naprawdę ostatnie miejsce w Polsce. Niestety, jeśli chodzi o sprawy moralno-etyczne też.
In vitro to bardzo chwytliwy medialnie temat. Ma swoich zwolenników i przeciwników. Czy Szczecin będzie drugim miastem obok Częstochowy, w którym metoda in vitro będzie finansowana z kasy miasta? Głos w tej sprawie mają radni. Decyzja zostanie podjęta prawdopodobnie już w grudniu.